Dobra, bagaże zdane. Mamy do odlotu jeszcze półtorej godziny. Idziemy chyba na jakąś kawkę teraz. Sam lot będzie półtorej godziny trwał, czyli pewnie będzie szybka kimka. Może jeszcze jakąś zupkę zjemy przed wylotem i widzimy się później na miejscu. No to dojechaliśmy na kolejną miejscówkę. Już rozpakowani. Czekamy na jedzonko. To w międzyczasie mówię, pokażę wam chwilkę, jak to wszystko tutaj wygląda. Taka bardzo agroturystyka. Ale po tych miastach i po tym tłumie tych ludzi to spoko, tak trochę spokoju. To jest nasz domek. Idziemy, zobaczymy, jak w środku wygląda. Tutaj mamy sobie hamaczek. Można się wychillować, leżaczek. No i tak wygląda w środku nasza meta. A będziemy tutaj w sumie tylko dzisiaj, jutro i w niedzielę śmigamy dalej. Ale przyjechaliśmy tutaj na deltę Mekongu ogólnie. Także jutro z rana już mamy... Wychodź. Jutro z rana już mamy o 6 na łódkę idziemy zobaczyć floating market, jakieś te fabryki, farmy kokosowe. Nie wiem, co tam dokładnie będzie, ale tak. To akurat był Niemiec. A Niemców nie lubimy. Idziemy teraz w stronę stołówki.
Ogólnie to jest bardzo na uboczu. Nie wiem, czy są jakieś restauracje, czy w ogóle jakieś jadłodajnie w pobliżu. Ale zaraz zjemy. Bierzemy rowerki, bo są za darmo. I śmigamy zobaczyć, co tutaj jest w okolicy, bo właściciel nam mówił, że im dalej odjedziemy, tym jest ciekawie. Ja idę jeszcze tam zobaczyć, co jest. Jedzenia jeszcze nie ma, także zrobimy szybki tour. Tutaj jakiś plac zabaw chyba. To jest jakieś miejsce do odpoczynku. No ogólnie fajnie. Jakieś palmy. Nie palmy. Są bananowce. Także można sobie wziąć i zerwać. I co wam jeszcze powiem ciekawego? Na razie nic wam ciekawego nie powiem. Idę zjeść i będę się odzywał później. To wzięliśmy sobie rowerki i zwiedzamy okolice troszkę, nie? Żeby nie było, że tylko motorki i na wygodnego. Jedziemy, zobaczymy. Tutaj pan nam mówił, że w lewo i prosto i coś to będzie. A co będzie? To się okaże, nie? Jest trochę ciepło, wam powiem, żeby na rowerku jeździć, to... Ale przynajmniej tą michę dużą przepalimy, bo nie wiedzieliśmy, jakie to będą posiłki. Zamówiliśmy sobie po zupce warzywnej i takie solidne michy przyszły, jeszcze do tego micha ryżu, także masa jest robiona cały czas teraz tutaj w tym Wietnamie. Także tak sobie śmigamy. Tutaj lokalsi. No i zobaczymy, co tutaj jest do zaoferowania, czy to już koniec drogi, czy będzie coś ciekawego, to będę nagrywał. Na razie sobie śmigamy. Tu widzimy, pani sobie coś robi. Tak się tutaj pomału toczy życie przy tej delcie Mekongu. Byliśmy przed chwilą przy plantacji durianów. Całkiem przez przypadek. No tak po prostu sobie jeździmy, patrzymy, co jest.
Bardzo powoli się tutaj życie toczy ogólnie, z tego co widzę. Omijaliśmy parę domków, ludzie sobie po prostu leżeli na hamaczkach. Rzeczka. Bardzo dużo tych kanałów jest. No i ogólnie bardzo dużo z populacji tutaj żyje z tego, co woda im da. O, tu mijamy jakiś lokalny sklepik pewnie. Albo kawiarnia. O. No i tak to jest. Pomalutku jedziemy w stronę naszej agroturystyki. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Hotel to nie jest. Bardziej takie właśnie agroturystyka, bo jest kilka domków. Właściciel bardzo w porządku. Ogólnie nie Wietnamczyk, tylko Rumun. 10 lat już tutaj jest. Ale kilka ciekawych historii już nam opowiedział. Ogólnie w Azji jest od 2009 roku. Wcześniej w Tajlandii mieszkał. I pomimo, że Tajlandia to ogólnie jest ładna, na przykład moim zdaniem pod kątem plaż, to o, tutaj taki most, można zobaczyć. Tajlandia pod kątem turystyki jest dużo bardziej rozwinięta niż Wietnam. Mają też ładniejsze plaże, te wszystkie wyspy, Phi Phi, Koh Phangan, Koh Tao i to wszystko dookoła jest spoko. Wietnam za to widoki, ale to innego typu widoki, trzeba przyjechać i po prostu samemu to zobaczyć. Także tego. Ktoś zainteresowany, to karaoke tutaj w Azji jest jak najbardziej wskazane. Nawet nasz przewodnik, jak byliśmy na tunelach, mówił, że ulubione zajęcie Azjatów, jak się napiją, to idziemy na karaoke.